gc2.pl. IP i tak będzie w opisie serwera. Dzisiaj wbijamy na mineblock. Pokażę wam. Mineblock to jest taki, no, jak to powiedzieć, taka inna niż wszystkie. Na przykład są takie skyblock, to są wyspy, a to są, patrzcie na to. Patrzcie. Tu mamy do rozbudowania groty. Groty. Tu jest mojej koleżanki na razie grota. <laughs> Dobra, idziemy to dalej. Poczekajcie. Nagrywam twój. Dobra. Tu mamy mój pokój na razie. Ej, czemu ja mam tylko dwie O nie, są kurki. No tak. Sedesik. Tu jest basenik. Takie widzicie. Tu mamy stół do potek. Gdzie nie ma nic właśnie. Tu tak. Tu tak. Jest drop ze stone'a oczywiście. No, polecam tego serwa, jest bardzo fajny. Kiedy go poznałem, cały czas grałem. O, i zejdziemy do mojej ekspiarki. Pi, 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 pi. What? What? Kto tu ma domek? A nie, to moja ekspiarnia. Na co ja mam? A, ostrość. Już się takie dziwię. What the fuck? Co ja mam? Że tak... Dobra, 3, 4. Wbijamy. O fuck. Widzicie to? Ała. O fuck you. Nawalanka jest. Ała. Ała. A, mam ostatni. Tak bez zbrojki to ja bym tutaj przyszedł, to ja bym już od razu dedł. Dobra, to już jest łatwo było. O! <laughs> Szkoda, że mam już... No, nie mam haj. O, jest mięso. Na razie zjemy, żebyśmy mogli chociaż sprintować. Dobra. Żeby szybko to przepalić. Co tam jest dalej? A, no to dalej kopalnia. Mój kolega tutaj sobie jeszcze coś robi. Nagrywam film. Przywitajcie it. No. Wbijamy. I tutaj tak.
Kurde, chciałem takie sobie tajne. Tu mamy. Kurde. Ktoś tu cały czas niszczy moje koleżance. Jula 200 SV. Ma taki merkes. Uhu. Ja nic sobie nie robię. Co wy takie podejrzenia? Nie, nic, nic, nic. Dobra, to pójdziemy jeszcze na spawna. Mam nadzieję, że ten serwer i ten, no jak to nazwać? To wiecie. No spodobało wam się, zostawcie lajka, suba i miły komentarz. Na razie, cześć!